Na, iść na tą hipnoterapię, no ale coś cię trzyma, no nie możesz. Nie możesz usiąść do tej medytacji wieczorem, nie możesz zrobić tego ćwiczenia. Coś Ci dzisiaj opowiem. Opowiem Ci o takim małym gnojku w naszym mózgu, o naszym takim strażniku, um, o takiej strukturze. Ona jest malutka, nazywa się amygdala. I słuchajcie, to jest taka struktura w mózgu, która dba o to, żeby nie było niebezpiecznie, żeby nie dotarło do nas niebezpieczeństwo. Kiedy pojawia się coś, co może Ciebie potencjalnie zranić w relacjach, w pracy, w podejmowaniu nowych działań, nowych decyzji, to ta struktura włącza taki alarm w głowie, ten strażnik naciska stop i iu, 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 jest stop. Brzmi rozsądnie? No byłoby, gdyby nie to, że ten strażnik jest nadgorliwy i używa swojej mocy za bardzo, za dużo, za mocno. Sabotuje nasze decyzje. Było takie badanie Gupta z jego współpracownikami z dwa tysiące dziesiątego roku, które pokazuje coś naprawdę ciekawego, wręcz zaskakującego, mianowicie te osoby, które miały uszkodzoną tą część mózgu, tą amygdalę, nie miały tego alarmu. Teoretycznie nic ich nie powstrzymywało. A jednak mimo to miały paraliż decyzyjny. I doskonale wiedziały, co powinny zrobić, ale nie mogły podjąć żadnej decyzji. I to nas uczy czegoś bardzo ważnego, czegoś, co powtarzam bardzo często, że nasz strach to nie jest nasz wróg, tylko nasz strażnik. I kiedy działa prawidłowo, to pomaga nam podejmować decyzje. A kiedy jest nadaktywny lub za mało aktywny, to ciało się blokuje. Ciało i umysł się blokują. Wyobraź sobie, że ten strażnik, on ma latarkę. I jest ciemna noc i on świeci tą latarką. I jak świeci za mocno, e, to ty nic nie widzisz, jak świeci ci prosto w oczy. A jak nie świeci, to się potykasz o wszystko, dlatego że jest ciemno. Chodzi o to, żeby nauczyć się nim sterować, a nie go wyłączać. Jak od niego dbać? Robić małe kroczki. Spacerować. Dlatego ja sobie wyszłam teraz z domu. Uziemić się, medytować. Być w ruchu. No i chyba najważniejsze, żeby eksperymentować z decyzjami. Nie musimy zaczynać od tych, których się bardzo boimy. Po prostu eksperymentować z decyzjami. Tymi, które przyszły ci teraz do głowy. Nie te, które cię najbardziej przerażają, tylko te, które po prostu masz przed sobą. Nie po to, żeby wyłączyć tego strażnika, ale po to, żeby nauczyć się z nim współpracować. Wiesz, czasem odrobina strachu to jest właśnie to, co pomaga ci iść odważniej przez życie. Nie w miejscu, tylko naprzód. Więc ten mały krok w kierunku twojego życia, którego ty pragniesz, jest możliwy nie mimo strachu, tylko dzięki niemu. I amygdala może być twoim sprzymierzeńcem, jak nauczysz się z nim współpracować. Chciałabym jeszcze obgadać taką energetyczną stronę tego strażnika w mózgu. Jest blokada w polu serca i w solar plexus, kiedy ta amygdala uruchamia alarm. W ciele po prostu czujesz ucisk w sercu, w szyi, w klatce piersiowej, w solar plexus. Energia lęku skupia się na tym centralnym kanale energetycznym, blokując przepływ. I ta energia wtedy nie krąży swobodnie pomiędzy twoim sercem a twoim umysłem, Więc dlatego właśnie jest ciężko połączyć intuicję z decyzją. I czujesz paraliż. I to nie jest już tylko paraliż mentalny, ale to jest też paraliż energetyczny. Twój ego-strażnik działa jak taki filtr w polu energetycznym. Chroni cię przed tym powtarzającym się bólem, ale często chroni cię też przed kreatywnością, przepływem kreatywności i miłości w twoim życiu. Warto. Brak ener- ten brak decyzji sprawia też, że ta energia zaczyna krążyć tak na okrągło w tobie. Jest po prostu zblokowana. Możesz czuć osłabienie fizyczne, komar mnie gryzie, przytłoczenie, taki ścisk, napięcie i to jest właśnie znak dla ciebie. Pole energetyczne nie jest zsynchronizowane z twoim umysłem. Strażnik blokuje energię, przez co zamraża tą energię ruchu i nie ma przepływu. Chciałabym teraz, żebyśmy zrobiły taką mikropraktykę, żebyś spotkała się teraz ze swoim wewnętrznym strażnikiem, ego-strażnikiem. I na początek standardowo weź sobie głębokie trzy wdechy, wdech nosem, wydech ustami. Takie bardzo długie. Wydech może być z dźwiękiem, bo to jeszcze bardziej rozluźnia twój układ nerwowy. I z każdym wdechem czujesz, jak napełnia cię światło, z wydechem puszczasz wszystkie ciężary, tak żeby twoja energia zaczęła krążyć w twoim ciele. Żeby trochę tych zatorów się pozbyć. Teraz możesz sobie zamknąć oczy albo nie, ale wyobraź sobie tą amygdalę jako tego strażnika. I zobacz, jak on wygląda. Ma jakiś symbol, czy jest człowiekiem, jak jest ubrany. Jest z nim walczyć, po prostu popatrz sobie na niego, poobserwuj sobie go, pozwól mu być. Zobacz, jak stoi tam z tą latarką i czuwa nad twoim bezpieczeństwem. Zapytaj się teraz sama siebie albo jego, co próbuje chronić? Co on chce ci powiedzieć? Jak poczujesz już jakieś odpowiedzi, może coś w ciele, może coś ci powie, jakaś myśl do ciebie przyjdzie. Poczuj taką dużą wdzięczność za to, że on próbuje ciebie chronić. Wdzięczność za tą czujność, którą on ma. I powiedz mu, że możesz z nim współpracować i nie będziesz mnie blokować. Chciałabym, żebyś też odpowiedziała sama sobie. Możesz też napisać w komentarzu, co tak naprawdę ciebie blokuje. Czy to jest lęk, wątpliwości, a może brak zaufania do siebie? Zadaj sobie też pytanie, co mogę dzisiaj zrobić, żeby chociaż troszeczkę się przesunąć? I poczuj w ciele, poczuj w ciele, gdzie to czujesz, jak myślisz o tym kroku do przodu. A teraz wyobraź sobie taką silną, złocistą energię w całym twoim ciele. Wyobraź sobie, że cała w tej złocistej energii robisz ten pierwszy krok ku temu działaniu, które sobie właśnie przed chwilą powiedziałaś. I wyobraź sobie, jak robisz ten pierwszy krok. Poczuj odwagę, przepływ, przepływ tej energii, lekkość. I teraz weź jeszcze na koniec takie trzy głębokie oddechy.
I powiedz do siebie, ufam sobie i mogę zrobić pierwszy krok. Mogę iść dalej, krok po kroku. I otwórz swoje oczy i poczuj swoje ciało. I do przodu. Go girl.